Hejka, tutaj Ami z zającami. Dzisiaj nagrywam dla Was kontynuację. W sumie to nie będę Wam kontynuację historyjki, jak ja jestem chora i jak Alicja sobie sama poradzi. I słuchajcie, tam niestety był taki moment, że ja myślałam, że zatrzymałam, a tak naprawdę nadal leciało. I potem zatrzymałam w nieodpowiednim momencie, a nadal jakby myślałam, że to się nagrywa i nagrywałam. No i dlatego teraz Wam opowiem mniej więcej, co się wtedy działo. Alicja zrobiła mi śniadanie i właśnie dlatego tutaj jest ten stoliczek i sztućce. No i Alicja miała właśnie się... Ja jej podziękowałam za śniadanie i Alicja właśnie miała się wybierać do apteki. No więc zaczynamy. Hej widzowie, dobra, ja mam tu pieniążka i słuchajcie, jest jesień, więc bardzo zimno i mam nadzieję, że jakoś wiecie, dam radę. Aha, i widzowie, po tej historyjce będę nagrywała taki filmik halloweenowy z Toki Boki i jak remontuję swój domek, ponieważ już bym chciała zmienić trochę w nim, ponieważ mam nowy dodatek i to też się za niedługo przekonać, co to jest za dodatek. Alicja, tak mamo? Weź sobie jeszcze mój portfel tutaj, bo ja mam w sumie dwa portfele. Aha, okej. Poczekaj sekundkę. Gdzie ja mam ten drugi portfel? No nie wiem. Trudno. Okej, Alicja, to słuchaj. Zamknijmy na razie te drzwi. Alicja, bo zimno jest. To ja pójdę się położyć spać i ogarnę sobie, żebym szybciej wyzdrowiała, a ty idź zrób te zakupy. Dobrze, mamo. Okej. To idziemy z tym. I teraz szybko naleję sobie herbaty. Zakładam szlafrok. Albo nie, będę w piżamie. Maska na twarz. Ojejku, no co jest? Okej, to ja teraz idę. Wychodzę i idę do apteki. Widzimy się zaraz, widzowie. Okej, widzowie, jestem. Ojeju.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić leki dla mamy. Dobrze, a mama jest... chora jest. A tak na stałe czy... Nie, to przeziębienie. Dobrze rozumiem. Nie, to... Dobrze. To? Tak, wydaje mi się, że i to żółte jeszcze. Dobrze, to będzie 10 zł. Proszę bardzo i proszę. Dziękuję panu. Proszę bardzo. Do widzenia, do widzenia. Aha, i zdezynfekuj ręce. Do widzenia, do widzenia. Okej. Nie wiem, zrobię jakieś tam małe zakupy. Proszę pana, od razu płacę. Dobrze. Więc tak, co by tu kupić? Okej, kupię coś na obiad. Dobra. I kupię sobie jedną zabawkę. Więc tak. Kupiłabym jeszcze jakieś owoce. No i git. A więc idę. Do widzenia, do widzenia. Ale mi zimno. Mamo, wróciłam. O, to dobrze, już. Zimno ci, wskakuj pod kołdrę. Idę. Wskakuj, wskakuj pod kołdrę, szybko, szybko. Dobra, zobaczymy, co kupiłam. To pewnie na obiad, to podgrzeję zaraz, bo już się czuję lepiej. To pewnie dla mnie leki, dobra. Ojejku. Tutaj owoce, zabawka pewnie dla niej. Ojeju. Banany mi do portfela wsadziła, superowo. Okej. Okej, to portfel odkładam.
I idę szybko zanieść do kuchni. O matko, nie wiem, czy się z tym wszystkim wyrobię, ojejku. No nie wierzę. Dobra. Na razie może na stół. To leci do piekarnika. No dobra, a ja za niedługo wezmę leki. Okej, to sobie dam tutaj. Okej, jeszcze tylko naleję soku, jak jest. Oby był. Dobra, naleję takiego. Ala, wstawaj. Już wstaję, mamo. Co tam? Już się lepiej czuję. O, to dobrze. Dobrze. Więc teraz Alicja, w sumie nie wiem, co porobimy. Ja już się lepiej czuję, może jakiś film oglądniemy. Dobrze, mamo. No halo. Wow. Poczekaj, pójdę po owoce. No nie tam. Dobra. Więc teraz dajemy szybko. Okej. Do miski wystarczy. Okej.
Dobra, podstawię jej do buzi. Okej. I teraz jeszcze tylko to. I dobrze. Jestem. O, to fajnie. Proszę bardzo. I owocki wcinaj. Okej, a teraz dość już oglądania. Czemu? No bo już się robi wieczór. Chodź, trzeba się ukąpać. Mhm. To przebierz się. A nie tutaj. I zacznij już sobie myć głowę, a ja pójdę ci wiesz. Okej, okej. Mhm. Dobra. Tylko gdzie ja mam jej tu dać? Dobra. To powieszamy tutaj. Dobra, niech będzie tutaj ta maskotka. Dobra, teraz tylko talerz. I herbatka, dobrze. W takim małym kubeczku jej wystarczy. Ojej, gdzie ja to dałam? Dobrze, więc jedną lampkę i tutaj dam.
Okej. Wydaje mi się, że jest w miarę posprzątane. Za dużo ona ma tutaj tych lamp. Okej, na razie git. Dobra. To jest git. Jak tam już? Tak już. Okej, to teraz szybko w piżamkę. Idź jeszcze na toaletę. Ojejku, no co jest? Okej, teraz ja idę się umyć i... A ty już możesz iść spać. W sensie jeszcze zjedz kolację, a tak to możesz już iść spać. Dobrze, dzięki mamo, dobranoc. Dobranoc. O, mój plecak. Okej, mam tu kolację. Wiem. Mama mi chyba trochę posprzątała w pokoju. Dobra, jemy. Okej, więc teraz marchewka do buzi. Mleczko muszę mieć przy sobie. I dobranoc. A, jeszcze. Dobra, wystarczy tyle. I teraz szybciutko przebiorę się. Dobra, muszę sobie dać maseczkę na noc i piżamka.
I dobranoc. Tylko okej. Wszędzie pogaszone, dobra. Pogaszone, więc można iść spać. Och, dobra. Widzowie, jeżeli chcielibyście jeszcze jakiś inny filmik z Toki Boki albo podobną historyjkę do tego, tylko że to ja się opiekuję Alicją, to dawajcie dużo łapek w górę. Koniecznie subskrybujcie mój kanał i piszcie komentarze. To co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!